Dzień dobry, dzień dobry, tu tarocistka Ania. Zapraszam na czytanie roczne dla osób spod znaku Barana na 2021 rok. Podzielimy się, przyjrzymy się temu nowemu rokowi na kwartały, czyli przyjrzymy się kwartałami, zobaczymy, jak to w kwartałach będzie wyglądało. Wyciągnę też dla Was kartę z Aniołów Światła albo z kluczy anielskich, zobaczymy, albo z tego i z tego, zobaczymy, jak się to potoczy i będziemy przyglądać się po 3 miesiące, przejdziemy cały rok. Dobra, barany. Barany 2021 rok. Co dla baranów? Jakie informacje dla osób spod znaku barana na 2021 rok? Na co barany powinny uważać? Na co zwrócić większą uwagę? Pod jakim? Też wyciągnę dla Was kartę taką z ogólną energią. Weźmiemy ją z przełożenia. Popatrzymy, jak to w przełożeniu te ogólne energie na ten rok będą się dla Was kształtowały. Czyli, <coughs> przepraszam, mamy barany na 2021 rok. Potasujemy jeszcze troszkę karty. I popatrzymy, jaki ten rok 2021, jakie energie będą dominowały dla osób spod znaku barana. Oczywiście nie jest to film tylko dla znaków słonecznych barana, czyli w ascendent, tylko można... Boże, bardzo Was przepraszam, ale słów mi brakuje, za dużo nagrywam. Czyżby? Nie będzie to tylko dla baranów słonecznych, ale także księżycowych, wenusowych, czyli gdzie tam poszukacie. Oczywiście też te słoneczne barany, jak gdzieś z Wami to czytanie nie będzie rezonowało, to szukajcie w ascendencie, w księżycu, no, bo w Wenus, no, w księżycu. Dobra, no to teraz patrzymy. Barany 2021 rok. Poszukiwań, karta, słuchajcie, poszukiwań. To jest taka energia, słuchajcie, że w tym roku baranki to wy, jakby są dwa warianty. Albo będziecie marzyć, szukać gdzieś w odległych miejscach, gdzie do tej pory jeszcze nie szukaliście, czyli będziecie patrzeć i starać się sobie wyobrazić, co tam za horyzontem, albo drugi wariant, będzie to dla Was taki rok, że już zrobiliście, co mogliście zrobić, wykonaliście działania, przemyślenia i teraz siedzicie na tym pomoście na brzegu wody, morza i czekacie, co te nadchodzące zdarzenia Wam w związku z tym przyniosą, czyli włożyliście pracę i teraz czekacie, jaki efekt przyniesie ta Wasza praca.
Jakiś nowy projekt, ale to jest taka główna energia. Ja tą kartę odłożę tutaj na boczek i jedziemy. Co tam w pierwszym kwartale 2021 roku dla osób spod znaku barana? Będzie się baranki działo. Będzie się działo. Słuchajcie, też może nie dla wszystkich, ale dla części z Was to tak. Będziecie kończyć jakieś związki, odcinać się od jakichś związków, które już widocznie się wypaliły, czy zużyły, czy skończyły. I w tym pierwszym kwartale przyjdzie do Was nowy związek, nowa miłość, bardzo ognista. Uważajcie, żeby ten ogień Was nie poparzył. Uważajcie na to, żeby za bardzo się nie zaangażować, żeby ten nowy związek nie był plasterkiem na ranę. Inna wersja, jeżeli jesteście w stałym, szczęśliwym związku, może to dotyczyć pracy, czyli w pracy pod kątem takim zawodowym albo w ogóle w życiu, bo to nie musi być tylko pod kątem zawodowym, w ogóle w życiu wpadniecie na pomysł jakiś genialny, o którym w tej chwili nawet nie myślicie, nie ma go w waszej głowie i w styczniu, w lutym lub w marcu, w tym pierwszym kwartale olśni was. Po prostu dojdziecie do wniosku, że czy spadnie na was jak grom z jasnego nieba dobry pomysł. I ten pomysł gdzieś zaprowadzi was w takie meandry dużego zaangażowania. Czyli bardzo będziecie się angażowali w to, co sobie wymyślicie, w to rozwiązanie. Ale też karty mówią, uważajcie z nowymi początkami, uważajcie, żebyście za szybko nie poszli z tym nowym początkiem, nie? Czyli taki rozsądek, taka, no to tu ja tak się zawahałam, bo patrzę na tą kartę, którą wyciągnęłam, na tą trójkę buław, że to takie odkrycie trochę. Więc jak będziecie coś robić nowego, to jak będzie to coś takiego, co was będzie bardzo ekscytowało, to troszkę wyhamujcie w taki sposób świadomy, wyhamujcie troszeczkę, przyjrzyjcie się, poobserwujcie, a później dopiero w to wchodźcie. Dobra, co tam w drugim kwartale, czyli kwiecień, maj, czerwiec. W drugim kwartale, popatrzcie, Okej. W drugim kwartale, baranki, dla Was pojawia się energia maga. Mag to taka energia, która mówi: wykorzystaj wszystkie talenty, całe doświadczenie, wiedzę, wszystko, co potrafisz, co wiesz, czego doświadczyłeś, wykorzystaj do tego, co chcesz zrobić. I teraz w tym drugim kwartale Barany będą musiały zadbać o swoje emocje, a tą wiedzę i doświadczenie będą wykorzystywały do tego, żeby wybrać wśród wielu opcji. Czyli w drugim kwartale dla Was, baranki, pojawi się, może w związku z tymi działaniami w pierwszym kwartale, pojawi się jakieś wiele opcji, wiele ludzi do wyboru, wiele prac do wyboru, wiele rozwiązań jakiejś sytuacji i Wy nie będziecie umieli wybrać. I żeby móc zdecydować dobrze, to czy coś wybieracie, czy bierzecie wszystko, czy nie wiem, z 5 z 10, to będziecie musieli mieć bardzo zadbane emocje, ponieważ wasze emocje będą jakby zaskoczone, nie będą dawały rady dokonać tego wyboru. I albo pojawi się, znaczy tak, karty mówią, uważaj na osobę, która będzie ci doradzać, tak naprawdę zrób to sam, przemyśl te wszystkie opcje, ponieważ twojego doświadczenia, twoich umiejętności, twojej wiedzy wystarczy, żebyś sam dobrze wybrał, baranku. Co tam w czwartym kwartale, czyli lipiec, sierpień, wrzesień? Co dobrego? Na co uważać? Oj, oj, słuchajcie, baranki. Trzeci kwartał to będzie kwartał, w którym będziecie potrzebowali dużej intuicji do kontaktów z osobami młodszymi albo z dziećmi, jeżeli takie macie. Będziecie też może mieli jakąś niewiedzę, jakiś brak informacji, ale generalnie intuicja pozwoli Wam się odnaleźć w tej sytuacji, albo to będzie dotyczyło, jeżeli nie dzieci, to będzie to dotyczyło jakiejś nowych szkoły, którą rozpoczniecie, kursu, jakiegoś nowego obszaru w pracy, który się rozpocznie. I super, że się to zacznie wszystko. Super, bo tej intuicji Wam wystarczy na to, żeby się dobrze w tym odnaleźć. Natomiast karty mówią, uważaj, baranku, żebyś nie dał się zmanipulować najnormalniej w świecie, nie? Bo ktoś będzie chciał w trzecim kwartale, przepraszam, tobą manipulować, gdzieś cię wpuścić w jakieś maliny, ale jak będziesz czujny, to dzięki swojej intuicji, dzięki temu, że może zaczniesz się czegoś uczyć, doświadczać i to będzie taka wiedza miękka, z miękkich kompetencji, dasz sobie radę w tym trzecim kwartale. Czwarty kwartał, październik, listopad, grudzień dla baranków. Aha. Będzie to też początek jakiegoś rozwoju i przez ten rozwój, czy dzięki temu rozwojowi w czwartym kwartale, barany, barany, w czwartym kwartale, no proszę, proszę, zmienicie albo punkt widzenia, albo gdzieś wyjedziecie.
I ten punkt widzenia, rozwój, wyjazd, jeżeli wyjazd być może gdzieś za wodę, za rzekę, Boże, za rzekę, za wodę, za morze, gdzieś na inny kontynent, albo będzie dużo komunikacji internetowej. Natomiast uważajcie, barany, na związki jakieś nowe. Gdyby powstawały jakieś nowe związki w drugim kwartale, to proszę Was, baranki, uważajcie na nie i bardzo się im przyglądajcie. Ok? Tak, to jest te, no, mhm. Dobra, no dobrze. Popatrzmy, i to, czym się ten rok, ten czwarty kwartał, czyli rok się będzie kończył, będziecie domykać jakieś projekty, domykać jakieś sprawy, być może kończyć jakieś związki. Będziecie, no to karta świata, będziecie kończyć, ale też będzie, jakby ten koniec będzie od razu generował nowy początek czegoś. Czyli to domknięcie roku 2021 będzie również domknięciem jakiegoś obszaru w waszym życiu od razu z planem, co dalej. Barany, które będą chciały zajść, panie spod znaku barana, które będą chciały zajść w ciążę, to tutaj dobry czas właśnie końcówka, czyli czwarty kwartał 2021 roku. Nie mówię, że wcześniej nie, ale tu taki dobry, dobry czas, dobry moment. Mhm. Dobrze, popatrzmy jeszcze, wyciągnijmy sobie jeszcze kartę radę na każdy z tych kwartałów. Wyciągniemy kartę radę dla barana na każdy kwartał 2021 roku. O, i tu nam, popatrzcie, <laughs> królowa buław wypadła. Do pierwszego kwartału pasuje jak ulał, czyli będziecie, barany, dla Was pierwszy kwartał będzie mocno pod znakiem energii erotycznych, romansów, odcinania starych jakichś relacji i początku nowych. Tylko pamiętajcie, żebyście się za bardzo no, tam nie zaangażowały w to. Natomiast faktycznie będziecie ognistymi kobietami, jeżeli mówię do kobiet, albo jeżeli jesteście mężczyzną, to taką kobietę spotkacie, która będzie bardzo ognista. Ale też będzie ta sfera waszego życia w pierwszym kwartale będzie dla was ważna. Więc karta rada mówi nam uważaj, oczywiście, że uważaj, żeby gdzieś za bardzo nie popłynąć, się nie zaangażować, ale też korzystaj z tego czasu, bo on jest dla ciebie dobry pod tym względem, baranie. Jaka rada do drugiego kwartału, tam gdzie mówiłam o tym, że barany będą musiały zadbać o swoje emocje, bo będą dokonywały wyborów, do tych wyborów będą musiały, no właśnie, Do tego będą musiały wykorzystać wszystkie swoje umiejętności, takie konkretne, ale cały rozwój duchowy, który mieliście okazję do tej pory przejść i się rozwinąć, czyli to wasze wnętrze, również wasza intuicja też będzie potrzebna, czyli korzystaj ze swojego wnętrza, korzystaj z swoich wewnętrznych zasobów, z tego, co masz, co już przeżyłaś. To jest takie potwierdzenie, żeby tu się zdać na swoje doświadczenie, a jednocześnie dokonując tego wyboru patrzeć na swój rozwój wewnętrzny. Co do trzeciego kwartału, jaka rada? W trzecim kwartale mieliśmy uważać na osoby, które nas, miał baran uważać na osoby, które ewentualnie mogą nim manipulować, ok, i patrzeć na swoją intuicję. A, popatrzcie, to początek, to mamy potwierdzenie tego początku, czyli rada mówi tak, zacznij coś nowego, uważaj na te osoby, które by chciały tobą manipulować albo sytuację, ale uważaj też na swoją naiwność, tak? Bo głupiec to jest początek drogi, ale on jest jeszcze niedoświadczony, więc może być naiwny w swoich działaniach. I tutaj intuicja pomoże, ok. I rada na czwarty kwartał dla osób spod znaku barana. No i popatrzcie, czwarty kwartał to samo co z przełożenia, czyli pokrywa nam się ta energia 2021 roku dla baranów, pokrywa się z radą na czwarty kwartał. Czyli tu gdzieś będzie w tym czwartym kwartale, październik, listopad, grudzień, najbardziej oddziaływała, będzie widać tą energię roczną, czyli baranie, rada jest taka, patrz, patrz daleko, może będziesz wyjeżdżał, zmieniał miejsce zamieszkania, może będziesz się przeprowadzał i tym sposobem, albo po prostu zmienisz sposób widzenia na coś, a zmienisz, ponieważ popatrzysz dalej niż do tej pory, w innym kierunku niż do tej pory. Podejmiesz decyzję, bo to może być karta, która tutaj, ona mówi, żebyście uważali na jakieś nowe relacje, ale to jest też karta decyzji. Jak będziesz podejmował decyzję, to rób to mądrze, bo to jest czas domykania pewnych spraw, kończenia pewnych projektów, związków być może, ale tylko po to, żeby zacząć coś nowego. I to nowe przyjdzie do Was z daleka, z takich obszarów, w sensie nie, że 1000 kilometrów, ale z takich obszarów, które dzisiaj, na tu i teraz, kiedy słuchacie tego filmu, są Wam dalekie. Dobrze, barany. Tak będzie wyglądał Wasz 2021 rok. Ja jeszcze dla Was wyciągnę kartę anielską i przeczytamy przesłanie karty anielskiej. Takie które będzie Wam być może pomocne przez ten cały rok. Będziecie mogli do niego wracać. Dla baranów na 2021 rok anioł. Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów, poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też z wspomnieniami. I tu macie tego asa. Następnie poproś go, by napełnił Cię miłością i siłą. To jest dokładnie Wasz pierwszy kwartał. Archanioł Michał osłoni Cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Królowa kielichów tutaj w drugim kwartale, to jest dokładnie to. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemno-niebieski, szczelnie otulający cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał weźmie cię w swoją obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja barany dla Was na ten rok 2021 to: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. Życzę wszystkim baranom wspaniałego 2021 roku. Trzymajcie się ciepło. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa, pa!